Kolejny odcinek SPORTisQUIZ na kanale Sportis TV. Dzisiaj moimi gośćmi są Karolina Łaniewska, Sportis KKP Bydgoszcz, Paulina Oleksiak, także Sportis KKP Bydgoszcz i Mateusz Szymański, Sportis SFC Łochowo, którzy będą dzisiaj rywalizowali każdy na swój rachunek o miano najlepszego zawodnika dzisiejszego dnia w SPORTisQUIZ. Sz- 18 pytań na stole i zaczynamy. Paulina, wybierz pierwsze pytanie i przeczytaj Mateuszowi.
Mm, Ósemeczkę.
Ósemka. Mateusz gra z ósemką, nie?
Tak, zgadza się. Może będzie szczęśliwa.
O. E, geografia. E, które miasto w Polsce nazywane jest perłą polskiego renesansu? A. Kazimierz Dolny, B. Skierniewice, C. Płock, D. Kołobrzeg.
Mm, Kazimierz Dolny.
Dobrze. Kazimierz Dolny, a więc jeden punkt dla Mateusza Szymańskiego. Teraz Mateusz czyta pierwsze pytanie Karolinie. Numer jeden.
Geografia. Jak nazywa się stolica Estonii? A. Parnawa. B. Tallinn. C. Ryga. D. Kowno.
C. Y, nie, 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 to drugie.
Tallinn.
Tallinn, no.
Tallinn, dobrze. Więc mamy po jednym punkcie i Karolina dla Pauliny.
O, jest jedenastka. O, matematyka.
Matematyka.
Ile boków ma trapez? A 3, B 4, C 6, D 8.
Trapez. Cztery.
Dobrze. Więc Paulina jeden punkt. A więc po pierwszej kolejce każdy po jednym punkcie.
Łeb w łeb idziemy.
Dobra. E, z kategorii SPORTisFAMILY. E, które miejsce zajmują obecnie w tabeli Centralnej Ligi Juniorek e, do lat 17 piłkarki Sportis KKP Bydgoszcz? A2, e, A drugie, B trzecie, C piąte, D ósme.
Ciężkie pytania odnośnie juniorek.
Nie mam pojęcia, więc pójdę optymistycznie i powiem, że to najwyższe.
Czyli A drugie.
Drugie, niestety nie. Na piątym miejscu aktualnie juniorki, mimo że są Beniaminkiem, to też bardzo dobry sezon, to piąte miejsce na ten moment.
Aj. No trudno.
Mateusz niestety tylko z jednym punktem na razie. Pytanie dla Karoliny, numer 15.
Znajomość Bydgoszczy. Przy jakiej ulicy w Bydgoszczy znajduje się Filharmonia Pomorska? A. Fordońskiej, B. Grunwaldzkiej, C. Wałach Jagiellońskich, D. Andrzeja Szwalbego.
Weźmy jeszcze raz drugie.
Grunwaldzkiej.
A pierwsze?
Fordońskiej, C. Wałach Jagiellońskich, D. Andrzeja Szwalbego.
Nie mam pojęcia.
Strzel chociaż. <laughs>
Czekaj, bo to jest tu, tak?
Nie, to jest opera. Filharmo- a chodzi o filharmonię.
Gdzie jest Filharmonia?
Filharmonia Pomorska.
W którym miejscu jest Filharmonia?
Mogę powiedzieć, że w okolicy Śródmieścia w którymś.
Dobra, daj B.
Grunwaldzkiej.
Nie, niestety. Andrzeja Szwalbego. Karolina nie jesteś z Bydgoszczy, tak?
Nie, nie.
Nie.
Miała prawo się pomylić.
Dlatego trudne właśnie pytanie, miała prawo się pomylić. Karolina dla Pauliny. Numer 7, szczęśliwa siódemka.
Zobaczymy.
Historia. Jak nazywał się pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych? E, A. George Washington. B. James Polk. B. E, C. Benjamin Harrison. D. William Taft.
No, jedno z najtrudniejszych pytań chyba, które przygotowałem dzisiaj.
Nie mam pojęcia, strzelam, że B.
James Polk?
Tak, tak strzelam.
Nie, George Washington. <laughs> Czyli nikt nie odpowie...
Wydawałoby mi się za proste.
Nikt nie odpowiedział w sumie w drugiej rundzie, więc mam nadal po jednym poprawnej odpowiedzi.
Mm.
I Paulina dla Mateusza, trzecia runda z sześciu.
Mm, dobra. E, kulinaria. W jakim regionie na stole obowiązkowo pojawiają się karminadle, krupniok oraz bryja? A. W Wielkopolsce, B. Na Podlasiu, C. Na Kaszubach, D. Na Śląsku.
A jeszcze raz przeczytaj, co się pojawia na stole.
Karminadle, krupniok oraz bryja. Wielkopolska, Podlasie, Kaszuby, Śląsk.
Mm, Wielkopolska myślę, że nie. Podlasie też mi pasuje. I co zostaje?
Kaszuby, Śląsk.
Kaszuby Śląsk. No to damy te Kaszuby.
Nie, na Śląsku.
Na Śląsku. Ja
Kurczę.
A kto, kto, ktoś jest w stanie podjąć się e, powiedzenia, co to są za potrawy?
wiedziałam.
<laughs> Czy przechodzimy dalej?
Nie wiem.
Dalej.
Dalej, dalej.
Przechodzimy dalej, dobra. Mateusz dla Karoliny numer 14.
Sport. Ile minut trwa mecz piłki ręcznej? A 100, B 90, C 60, D 48.
C. 60.
Dobrze. Karolina, drugi punkt.
Banał.
Dobrze, dobrze.
I trzecie pytanie dla Pauliny.
Sport. W której z tych dyscyplin jednym z najbardziej znanych zawodników jest Stre- Stefan Kraft? Skoki narciarskie, koszykówka, piłka ręczna, boks.
Skoki narciarskie.
Narciarskie, tak jest. No to po trzech kolejkach Karolina, Paulina, dwa punkty. Mateusz, musisz gonić wynik. Tylko jeden punkt na razie.
Teraz skupienie.
E, kategoria przysłowia. Dokończ przysłowie. Grosz do grosza.
I nie ma czterech e, odpowiedzi.
O, jest tylko jedna prawidłowa wersja.
Musisz sam powiedzieć.
Grosz do grosza i będzie kokosza.
Dobrze.
No to ostatnie pytanie. Historia. W którym roku uchwalono Konstytucję 3 maja? 1226, 1349, e, rok e, 1500, tak się odmienia?
Tak, dobrze.
I e, D e, 1791.
D.
D 1751. Trzeci punkt dla Karoliny. Akurat takie pytanie na czasie. Przed chwilą mieliśmy rocznicę.
Tak. Niedawno sprawdzałam. Sport. Kto jest aktualnym mistrzem świata w siatkówce mężczyzn? Brazylia, Polska, Włochy, Kuba.
Mm, Dobra, obstawiam, że Brazylia.
Nie, reprezentacja Polski już e, drugi raz z rzędu jest, bo była w 2014,
Polski. Tak.
Mistrzostwo Świata?
2018 i będzie teraz bronić tytułu w tegorocznych mistrzostwach.
Mm, muzyka. Który z zespołem jest, który z zespołu jest e, autorem hitu Stacja Warszawa? A. NA, B. 2 plus 1, C. Lady Pank, D. Perfect. Stacja Warszawa. Takiej piosenki.
Mm, tytuł taki znajomy, ale nie jestem pewny, więc e, jeszcze raz przeczytaj odpowiedzi.
NA, 2 plus 1, Lady Pank, Perfect.
E, Lady Pank?
Dobrze. Ma- Mateusz, Mateusz, twoje klimaty Lady Pank, czy, czy jednak coś
Celny strzał.
Nie, niestety nie, ale do Warszawy mi blisko, więc może dlatego się udało.
innego?
A Język polski. Bohaterem której lektury jest Stanisław Wokulski? Lalki, Pana Tadeusza, e, Mendelu Gdańskiego, Zbrodni i Kary.
Lalka.
Dobrze.
Uff, najtrudniejsze.
Też na czasie
Też na
Jak
pytanie.
czasie, no.
wspominasz maturę, Karolina?
Dobrze.
Było, minęło.
Było minęło.
Kró- krótki komentarz.
E, piłka nożna. Kurde, to same o piłce nożnej i sporcie. W którym mieście odbędzie się tegoroczny finał Ligi Konfede- e, Konferencji Europy? Neapol,
Trudne pytanie chyba.
Trudne pytanie.
Tirania, Hel...
Jeszcze raz drugie?
Tirania, Tiranie,
Tirana.
Tirana, Albania.
Tirana, Helsinkach, Manchesterze.
W, w Manchesterze kojarzę, że w zeszłym roku coś takiego, więc to wykluczam.
Mateusz pewnie wiesz.
Dobrze, jeszcze trzy odpowiedzi.
Mm.
Neapol, Tirana, Helsinki.
Tirana.
Dobrze.
Coś
Air
Coś
nieoczywistego.
Albania Stadium w Tiranie.
takiego.
Finał pierwszej edycji Ligi Konferencji. Czyli w tej chwili trzy punkty Paulina i Mateusz, cztery punkty. Chyba. E, nie, trzy punkty Paulina i Mateusz, cztery punkty Karolina.
Dobra, teraz łatwe, myślę.
Ostatnia kolejka.
E, Który z piłkarzy Sportis SFC Łochowo zdobył w tym sezonie najwięcej bramek dla zespołu? A. Mate...
O, to punkt na pewno.
Mateusz Góra, B. Michał Kalita, e, C. Damian Stasikowski, D. Mateusz Spiraluk.
E, Serdeczne pozdrowienia dla Michała Kality.
Dobrze. Ostatnio cztery bramki, rewelacyjny wynik. Nie wiem, czy w historii Sportisu ktoś się zdarzył, kto cztery bramki zdobył.
Nie ma takiego.
Na pewno w ostatnim czasie nie.
No, wydaje mi się, że nie. Mm, Okej, więc muzyka. E, Który artysta reprezentował Polskę na Eurowizji w 2021 roku? Sanah, Grzegorz Hyży, Krzysztof Zalewski, Rafał Brzozowski.
E, D.
Rafał Brzozo- Brzozowski. Dobrze.
Trzaskowski.
Trzaskowski.
Strzelam. E, taniec. Jak nazywa się polski taniec narodowy, który nazywany był pierwotnie chodzonym? Pomorzanin, Kujawiak, Oberek, Polonez.
Polonez.
Tak.
Uuu.
Zgadza się.
Który kojarzy się z...
Panem Tadeuszem.
i jeszcze z ważnym okresem w szkolnictwie, czyli maturą, e, studniówką.
A, studniówką.
No.
No, to tak.
Tak jest.
Zgadza się.
No dobrze, to odpowiedzieliście na 18 pytań i mamy zwycięzcę o jeden punkt. Najlepsza dzisiaj od rywali okazała się Karolina Łaniewska.
Gratulacje.
Brawa. Dziękuję za dzisiejszy odcinek, drugi odcinek SPORTisQUIZ. Dzisiaj wzięli udział Paulina Oleksiak, Karolina Łaniewska, zwycięzca Sportis KKP Bydgoszcz i Mateusz Szymański, który jutro będzie podawał, asystował Michałowi Kalicie w meczu.
Miejmy nadzieję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.